Witajcie pszczółeczki, ja jestem Bzyku i witam was w kolejnym odcineczku z Minecrafta. I zanim zaczniemy, mam dla was mega, ale to mega wielką prośbę. Zostawcie łapeczkę oraz tą subskrypcję do góry, ponieważ wiem, że naprawdę widzowie jesteście do tego zdolni, a wiem, że także dużo osób, które ogląda, no nie subskrybuje, co mnie naprawdę tutaj zasmuca, że tyle osób ogląda odcineczki, ale niestety nikt nie subskrybuje, dlatego subskrybujcie, strzelcie tam subika, a my zaczynamy z odcineczkiem, prawda? A dzisiaj co będziemy robić? W dzisiejszym odcineczku postanowiłem, że pójdziemy do Netheru. Dokładnie do tego, wiecie, do tej innej krainy, tak zwanego wymiaru netherowego, czyli do tego piekła tak zwanego po polsku. To strasznie brzmi, ale tak, pójdziemy tam, zwiedzimy tam troszeczkę rzeczy. Generalnie zamysł jest taki, żeby zobaczyć tam tą twierdzę, to obczaić tak dokładnie, oraz, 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 oraz zobaczyć, czy nie ma tam jakiegoś bastionu, nie? E, oprócz tego zebrać jakieś perły, bo wiecie, e, no troszeczkę, że tak powiem, my jesteśmy tutaj miesiąc, nie? Miesiąc na tym serwerze gramy i wiecie co? I nie pokonaliśmy jeszcze smoka. No trochę dziwne, prawda? Więc trzeba by się było przynajmniej przygotować, okej? Że jak Palion powie, okej, możemy iść pokonać smoka, no to żebyśmy mieli te wszystkie perły, te rzeczy, dlatego w dzisiejszym odcineczku właśnie idziemy sobie do Netheru i zwiedzimy piękną na wyprawę pierwszy raz. I uwaga, czekajcie, e, tylko jedna sprawa, ja gdzieś tutaj miałem, bo potrzebujemy czterdzieści jeden żelaza, to jest dużo, oprócz tego przydałyby nam się deski, jakieś tego, jakiś łypkawy tutaj bruk by się przydał, no, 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 e, co się jeszcze przyda, czy jeszcze woda się nie przyda, ale czekajcie, przyda się? Nie, no nie przyda się, bo przecież e, woda w tym, <gasps> o, właśnie złoto, złoto się też przyda, no, no to też jest ważne. I czekajcie, jeszcze takie, z takich rzeczy, bo musimy się przygotować, mamy to, nie wiem, czy pochodnie nam się nie przydadzą, pochodnie możemy trochę wziąć, e, w sensie zrobić, to, to się na pewno przyda, ale muszę zrobić zbroję, bo wiecie, powiem wam szczerze, gdzieś mi się ta moja zbroja zagubiła, nie wiem, czy dałem ją Szczypsonowi, czy coś, ale w każdym razie zgubiła mi się. Zrobimy żelazną zbroję, oprócz tego musimy, ale to, to, to jest po prostu obowiązkowe, tarczę zrobić, tarczę musimy zrobić, tarcza jest mega ważna. Jak widzicie, mam w ogóle diamentowy miecz, mój neterytowy miecz schowałem, ponieważ wiecie, nie chcę, żeby on się zużył, a mi się ciężko kopie netery, teraz akurat nie mam za bardzo czasu, dlatego go nie kopiemy, ale oprócz tego, bardzo ważna rzecz, patrzcie, musimy zrobić budki, budki dla piglinów, żeby wiecie, jeżeli jakiś ten piglin, jak to się nazywa, ta świnka, taka świnka neterytowa po prostu e, chciała nas, wiecie, zniszczyć, to my tutaj mamy elegancko złote buty, więc nic nam się nie stanie. Dobra, mamy to, mamy to, ej, w sumie chyba mamy wszystko, ty, czy mi się wydaje. E, złoto, złoto by się przydało, żeby e, po, powymieniać się. Nie wiem, czy od Paliona nie wziąć, bo Palion mi mówił, że on by chciał się powymieniać teraz z tymi piglinami, więc wezmę troszeczkę, oczywiście oddam mu też, podzielę się z nim tutaj tym lutem, czyli tak zwanym tym, tym, tym. E, damy, weźmy troszeczkę więcej, nawet może z tyle, z trzydzieści. No, ja mu dam oczywiście też, widzowie, podzielimy się tymi przedmiotami, ale Palion mnie prosił, żeby właśnie się powymieniać, więc widzowie, lecimy po prostu do tego Netheru. Uwaga, uwaga, to jest to przejście eleganckie, od naprawdę... No ja to przejście widziałem chyba od początku tak naprawdę Palionowa. Jest ono naprawdę stary. Dobra, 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 idziemy, idziemy, idziemy. Wchodzimy tutaj do Netheru, uwaga, uwaga, pu, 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 dobra, dobra, jesteśmy. Wow, ulala, dzień, dzień dobry, osiem, a, pani, a to nie, to jest ten normalny piglinek, ta świnka, ta świnka. Czekajcie, to są w ogóle wszystkie normalne świnki, ta świnka jest zła. Tutaj muszę mieć założone buty. Tylko nie chcę mieć teraz założonych butów, bo te złote buty się szybko zniszczą, prawda? I będę musiał zaraz zrobić kolejne. No a to by było takie, No średnie, prawda? Dobra, chodźmy, widzowie, co musimy zrobić? Najpierw ja bym zbadał tutaj tą generalnie twierdzę, nie? Zobaczyłbym, o nie, czy on mnie będzie chciał w ogóle bić? Tak swoją drogą, chyba tak. Się obawiam, dobra, czekajcie, nie, wezmę złote buty. O, o piglinie, zostaw mnie. Dobra, zostawił mnie chyba, dobra, dobra, jest w porządku, w porządku, w porządku, w porządku. Gitarka, gitarka, dobra. Więc no nie wiem, no generalnie zwiedziłem, znaczy ta twierdza już chyba nie wiem, czy jest zwiedzona, ale zakładam, że jest, że ktoś już ją zwiedził wcześniej, albo i nie, ale tak, spawnery, byliśmy, je, najlepsza rzecz, jaką musimy tutaj zrobić, to znaleźć spawner blazów. Dzisiaj raczej tego spawnera blazów nie zrobimy. O nie, to jest, ej, dobra, to jest czarny szkielet, dawajcie go. Ej, dobra, przecież my Withera możemy w ogóle zrespić, dobra. O, uwaga, uwaga, masz, a masz, czekajcie, uwaga, musimy tak być ostrożni bardzo, okej. Dostajesz, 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 dobra, jest, ajajaj, nie wypadła niestety ta czaszka, mm, niedobrze, niedobrze, niedobrze. A weźmy może, czekajcie, a pochodnie będzie więcej widać? Troszeczkę więcej widać jakby. To może porzućmy po prostu tutaj troszeczkę więcej tego światła, oprócz tego, albym zebrał to. Ja cię kręcę, to jest tak fajne. Tego złota jest, że tak powiem, no przyda się, przyda się to złoto, nie? No przyda się na pewno, ale wiecie co jest ważne dla mnie? Bardzo ważne jest dla mnie to, żebyśmy znaleźli tutaj spawner blazów. Ja, aha, wszystko jest zlutowane. Dobra, no to, to chyba nie ma sensu w ogóle co patrzeć, tylko jedną rzecz bym sprawił. Czy faktycznie nie ma tutaj blazów? Ej, pa, panie Blazie, jest tu pan Blaze? Pan Blaze, bo ja wiem, gdzie jest jeden spawner blazów. On jest tam, gdzie byliśmy na odcinku, em, jak tutaj ten, jak byłem, jak, na jakim odcinku to było, już nie pamiętam. O nie, to jest Blaze, znaczy Ghast, e, ale wiem, że wiem, gdzie jest jeden. O, tam jest, tam jest spawner blazów, dobra, dobra, to chwila. Muszę tutaj zaznaczyć sobie, gdzie jest spawnerek blazów. Uwaga, proszę mnie gaście tutaj nie bić, gaście. Czekać, Ghast, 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 bijesz mnie czy nie bijesz? Ej, Ghast, Ghast, co tutaj robisz? Tu jest spawner i tam jest chyba spawn. Oj, oj, one mnie nie lubią te blazy, dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, uciekamy, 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 uciekamy. Ajajaj, dobra, tu jest spawner blazów. O nie, o nie, nie, dobrze, nie, dobrze, dobra, zabijamy tego, tego nie zabijemy. Oj, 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 ale dostałem, dobra, dostałem, ale spokojnie, przeżyjemy to, przeżyjemy to. Luzik, luzik, arbuzik, luzik, arbuzik, luzik, arbuzik. Ej, co mnie bije? Zaraz, co, coś mnie biło, ej, coś mnie biło przed chwilą. Ej, co mnie biło? Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czekajcie. Spokojnie, spokojnie. To jest Blaze, to jest Blaze, dobra, padł. I mam dwie pałki, okej, ale wiecie co? Zrobiłbym jednak... E, oła, o, co mnie bije? Ej, coś mnie bije! Ej, zaraz, ja cię kręcę, co mnie bije cały czas? Dobra, bo się wkurzę, ej, bo się wkurzę. Ej, nic, dobra, zginę, ej, zginąłem, zginąłem, zginąłem. O nie, zginąłem! Nie, nie, zginąłem! O nie, co, co ja zrobiłem? Dobra, nie, to było tak głupie, dobra, szybko. Co ja zrobiłem? Jak ja jestem w ogóle? A, nie, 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 co ja zrobiłem? Nie, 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 ja, ja nie chcę, żeby to się tak skończyło, proszę. Nie mówcie mi, że ja moje wszystkie przedmioty po prostu zostaną stracone. Błagam, nie, tylko nie to, moje przedmioty, przepraszam. Ja jestem takim nopkiem, nie? Myślałem, że żelazna zbroja mi wystarczy, ale jak widzicie, y, troszeczkę nie wystarczyła, jakby to powiedzieć. Y, upsik, dobra, ten villager cały czas tutaj jest, ja nie wiem, co on robi w tym netherze. Nie pytajcie się mnie, naprawdę się mnie nie pytajcie, co robi villager w netherze, ale ja chciałem oświetlić po prostu tego spawnera, żeby już więcej rzeczy się tutaj, wiecie, nie pojawiało, że już, mi, już mam dosyć, już mi naprawdę wystarczy tutaj tych wszystkich blazów, no ale widzicie, co się stało, ja cię kręcę, dobra, lecimy tam, szybko, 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 musimy tam wejść, musimy, mam nadzieję, że mi itemki nie zniknęły, bo jak mi zniknęły, to będę smutny, będę, powiem więcej, bardzo smutny będę, jak mi Znikną moje przedmioty. Przecież ja już naprawdę, już raz mi zniknęły przedmioty, musiałem naprawdę długo pracować, musiałem pożyczyć diamenty od Paliona, żeby się jakoś odkuć, wiecie, żebym mógł zdobyć normalnie diamenty i wszystko elegancko. No i znowu bym chyba musiał pożyczyć, jeżeli to wszystko stracę. Mam nadzieję, że nie, ale widziałem, że tam był ogień, więc widzowie, obawiam się, że może być niekolorowo. Okej, okej, czekajcie, czy my tutaj szliśmy? Tak, chyba tak. Chyba, nie, nie, nie tędy, nie tędy. Dobra, ale jesteśmy blisko. Jesteśmy tu, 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 o, w tym miejscu. O, o, tutaj byliśmy, tu byliśmy. Czekajcie, gdzie, gdzie teraz szliśmy? Tutaj. O, dobra, tam jest ten spawner. Dobra, szybko, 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 uwaga, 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 widzowie, idziemy, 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 idziemy. <gasps> Mam przedmioty, dobra, jest, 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 super, super, tylko pytanie, czy wszystkie. Uwaga, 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 bierzemy, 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 bierzemy. Zakładam na siebie zbroję. Ej, nie wszystkie. Oj, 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 już widzę, że nie wszystkie. Oj, nie, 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 dobrze, nie, dobrze, nie wszystkie przedmioty to są. O nie, czekajcie, co, co, co nam zabrakło? Mamy miecz, mamy to, mamy to. <gasps> Nie mamy mojej siekiery, o nie, moja siekierka. <laughs> Nie mamy siekierki i nie mamy mojej zbroi całej. Zobaczcie, że nie mamy całej, ale czekajcie, może ona spadła tutaj, albo tu, albo tu, czekajcie, czekajcie, tutaj też. <gasps> Dobra, jest, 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 jest jednak, dobra, czekajcie. Uwaga, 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 nie, dobra, sorry, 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 to był tylko fake, znaczy ten, mm, żart, żart. O, <gasps> jest wszystko, dobra, let's go, chyba tylko hełmu nie mam teraz, dobra, ale najważniejsze rzeczy mam. To mam, to mam, to mam, to mam, mhm. Najważniejsze rzeczy mam, więc w porządku. Dobra, to w sumie, eee, to easy. Ja myślałem, że wiecie, czego się obawiałem? Że się te przedmioty spaliły wszystkie, bo, bo to było bardzo możliwe. Tam są te blazy dalej, ja bym to oświetlił jednak tak czy siak. Wiecie, trzeba to oświetlić, żeby wiecie, e, żeby tutaj nie było żadnych problemów potem. Oj, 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 oj. O, to dobra. A już oświetliłem to! I to jest łopata moja, właśnie, o łopacie zapomniałem. A masz, a masz. Dobra, na dwa hity pada blaze, to dobrze. Dobra, ale jest oświetlone. Mm, teraz jeszcze bym oświetlił, tam był chyba jeszcze jakiś spawner. No widzieliśmy chyba dwa blazy, no to to jest e, troszeczkę dużo bym powiedział. Nie, to że no zebraliśmy ich, znaczy jest tych blazów dużo, tutaj gdzieś były. Halo, blazy? Nie ma ich? Ej, czy mi się wydaje, czy może one, one właśnie przybiegły stamtąd? Już nie wiem nawet. Dobra, chwila, zniszczmy to, zniszczmy to, zobaczmy tutaj, taki skok zróbmy, taki elegancki. Tutaj chyba nie ma blazów w sumie. Ej, nie ma tutaj blazów, naprawdę? Ja jestem pewien, że tutaj były blazy przecież. Dobra, ej, nie ma. Dobra, czyli w takim razie mamy tutaj jeden spawner blazów i drugi jest w tamtym miejscu, ale wiecie co? Nas nie obchodzą blazy, nas to wszystko nie obchodzi. My wiecie co chcemy? My chcemy tutaj odkryć po prostu ten nowy, ja bym chciał odkryć biom, w którym, w którym byśmy mieli te takie endermany. To jest taki biom, taki, on jest taki niebieski, taki troszeczkę fioletowy, taki wiecie, ja nie, ja nie wiem jak on się nazywa, ale w każdym razie jest on taki niebieskawy, okej? A masz, a masz ty szkielecie? Wypadła głowa? Nie wypadła głowa. Naprawdę, chyba wypadniecie, żeby głowa wypadła z tego szkieleta, to jest jakieś, nie wiem, pół procenta szansy, to jest nic, to jest praktycznie zero, to jest naprawdę mało, no dlatego musimy się bardziej postarać, ale wiecie co? Ja bym tutaj z chęcią, z przyjemnością wziął i, że tak powiem, no pozwiedzał ten teren, a na razie jak widzimy, no nie jest kolorowo. Znaczy, możemy tutaj, możemy tutaj pozwiedzać, to tylko jest taka pustka straszliwa, widzicie? Tutaj niczego nie ma. Wezmę grzyby, grzyby się przydadzą. Możecie się myśleć, ale do czego się przydadzą ci grzyby, bzyku? No a to ja już wam tłumaczę. Grzybki mi się przydadzą do zupki na przykład, albo do farmy grzybków nawet. A właśnie, wiecie, że z tych małych grzybków można robić wielkie grzybki? No właśnie, więc możemy też zrobić na przykład wielkiego grzyba, oprócz tego ja bym pozbierał trochę złota, no i takie rzeczy generalnie porobił, wiecie, takie normalne, oprócz tego no trzeba znaleźć ten bastion, bastion od tych świnek, to jest mega ważne. Ale wiecie co, no to jest, że tak powiem, No trzeba będzie poszukać i to bardzo dobrze, a ja nie wiem do końca, jak tak naprawdę tego bastiona zdobyć, to też jest dobre pytanie. Wezmę troszeczkę trochę więcej tego złota, bo wiecie, yy, zawsze mi się przyda, prawda, do wymieniania się z tymi piglinami. Boję się tylko, że możemy tego właśnie nie znaleźć. A właśnie cały exp mi poszedł, ale spokojnie, weźmy trochę kwarcu jeszcze więcej, bo kwarca i tak naprawdę dużo używamy na Palionowie, więc się mega, ale to mega przyda, powiem wam szczerze. E, wiecie, zawsze do jakiejś budowli czy czegoś, czegoś tam fajnego, dobra, to się przyda, ale w sumie szczerze, dobra, nie, wiecie co, ja muszę lecieć, ja muszę zobaczyć po prostu, gdzie jest tutaj ten bastion, bo się po prostu, no trochę zdenerwuję zaraz, jak nie zobaczę tutaj bastiona. Ja naprawdę chciałbym tutaj po, powymieniać się z tymi świnkami fajnymi, a oni mi robią coś takiego. O, ej, to jest co? Ej, dobra, to jest ten kolejny biom. Dobra, nice. Ej, czekajcie, to jest kość, nie? To jest kość, to się przyda. Ej, tam jest portal chyba rozwalony. Ej, chwila, czym to się niszczy? A, kilofem. To jest dobre, to jest mega ważne. Te kości, ja to rozwalę, bo one są tak dobre. Mi się wydaje, czy z tego mączkę kostną można zrobić? Chwila, tak? Tak, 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 tak. Z jednego bloka się robi dziewięć mączki kostnej, e, czyli to tak jakby jedna, jeden taki, jeden taki bloczek to jest tak jakby trzy kości, tak? Dobrze mówię? Tak, trzy kości, no bo z jednej kości jest e, trzy mączki kostnej, to w takim razie jak z bloczku mi wypada dziewięć mączki kostnej, no to tak jakbyśmy mieli trzy mączki kostnej na raz. Weźmy trochę grzybków jeszcze, grzybki się przydadzą, tak jak już mówiłem. Może właśnie ktoś mi tam powiedział w komentarzu, żeby zrobić takiego wielkiego grzyba, takiego grzyba na Palionowie zbudować. To jest mega fajny pomysł w sumie. Nie pomyślałem o tym. <gasps> Co to jest? Na, naprawa! Napierśnik z naprawą. To chyba Szczypson ma tylko takie te, <laughs> takie cuda, jakieś naprawy właśnie ten. Ulala, dobre, dobre, fajne, ale mamy, mamy normalnie portal zniszczony, tylko y, czy tutaj coś jest jeszcze ciekawego? Chyba nie, chyba nie ma. Chyba tylko jedna skrzyneczka, jakieś złoto, dobra, ale ej, bo mi się skończy miejsce zaraz. Patrzcie, ale akurat hełm! Zgubiłem hełm i dostałem złoty hełm, o tak. I nie musimy w takim razie zakładać tych budków, tylko e, nie chcę na razie tego używać, bo mi jakieś szkielety rozwalam. A masz te szkielecie. A, dostajesz, dobra, łap, a masz, a masz, dobra, fajnie. Elegancko, może bym założył jednak tą tarczę, bo wiecie co, mam jakąś zaskakująco małą ilość zdrowia i się trochę obawiam, że może mi się coś stać i nie byłoby... <gasps> Enderman, o właśnie o to mi chodziło, czekajcie, czy to jest ten biom? Mam nadzieję, że tak, czekajcie, czekajcie, o tak, o tak, o tak, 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 błagam, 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 Enderman, Enderman, Enderman. A tutaj w ogóle można te ognisko takie robić, nie? Uwaga, nie, dobra, tutaj chyba nie ma tego biomu, ajajaj, ale jestem smutny, już myślałem. Ale wiecie co weźmiemy? Trochę soul sanda więcej, bo to się zawsze przyda, to też się przyda, oczywiście zawsze, pyk, pyk, pyk. Nie wiem, co to jest, aha, ja już nie mam miejsca chyba na to. No nie mam miejsca na piasek dusz, o nie, o nie, o nie, jest naprawdę źle, czekajcie, to co, jak ja to zrobię? Dobra, mam pomysł, wiecie co, postawmy tutaj skrzynkę, to są radykalne czasy, czekajcie widzowie, nie mam miejsca, to jest niesamowite po prostu. Chwila, dobra, postawię skrzynkę, mam dużo drewna, więc zrobimy coś takiego, podwójna skrzyneczka, postawimy ją tutaj, po prostu przyjdziemy tutaj następnym razem i to zbierzemy to wszystko, czekajcie, biorę to, dobra, odstawiam, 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 może tą łopatę bym sobie zatrzymał akurat, bo mi się przyda, czekajcie. I co mi się przyda? To mi się przyda na pewno. E, P, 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 pochodnie mi się na pewno przydadzą. E, P, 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 troszeczkę bruku mi się przyda, P, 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 no i ten napierśnik w sumie fajny. I ten, te, to też jest super, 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 to też jest super. No dobra, ale zostawmy, dobra, na razie to zostawiamy i to bym wziął i dobra, i reszta, no może na razie zostać, na razie niech zostanie, ale ja po to wrócę oczywiście po ten cały kwarc i czekajcie, teraz walka z tym Endermanem. Ej, czy mi się uda? Ej, o ty szkielecie, dobra, a masz, dostajesz, dobra, a masz ty szkielecie, dobra, i teraz walka z Endermanem, czekajcie, jeden na jeden, czy mi się uda? Ja jestem naprawdę, nie jestem jakiś najlepszy w biciu się, ale wydaje mi się, że mi się uda, uwaga, <gasps> jak on pokonany, dobra, ten miecz ostrość cztery jest tak mocny, nie, że ja cię kręcę, muszę tylko dać jeszcze niezniszczalność na tym mieczu, no bo inaczej może być troszeczkę niefajnie. Oprócz tego, czekajcie, patrzcie, możemy zrobić coś takiego, hop, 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 tak możemy skakać, o nie, o ty szkielecie, dobra, roz, tutaj z równowagi mnie naprawdę zniszczyłeś znowu, no ja cię kręcę, co to jest za szkielet w ogóle? Chwila, jest tu ten biom, błagam, tutaj musi być ten biom, no nie, tu jest źródło lawy, o ja cię kręcę, to nieźle, to nieźle się wpakowaliśmy, o nie wiem, czy tam coś będzie, dobra, wiecie co, ja myślę, że my się musimy chyba tutaj przedostać na drugą stronę, co wy na to, żeby się przedostać tutaj, tylko jak my to chcemy zrobić, no ja cię kręcę, to jest dobry pomysł, chwila, nie no, może tam nie, może pójdziemy w jakieś inne miejsce, to jest problem, wiecie co by się przydała tutaj elytra, elytra to by się przydała, naprawdę, na bardzo, ale to bardzo by się przydała, ja cię kręcę, widzowie, wiecie co, ja nie wiem, ja będę szukać tego bastionu i słuchajcie, przyjdę do was, jak ja znajdę ten bastion, bo to jest jakaś tragedia, nic nie idzie tutaj znaleźć w tym netherze, no po prostu, ja nie wiem. Widzowie, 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 zobaczcie, co my tutaj mamy, no ja cię kręcę, czy to jest bastion? To chyba jest bastion, przynajmniej tak mi się wydaje. Chwila, zbierzmy tutaj te złoto, czy ja mam coś złotego na sobie? E, tutaj mam złote. Dobra, i tylko ja się obawiam, że mnie faktycznie te, te świnki zjedzą, nie? Zjedzą mnie i to tak e, doszczętnie, więc może być nieprzyjemnie. Uwaga, przyjdźmy tutaj, halo, dzień dobry, o nie, czy oni są na agresywni, bo coś mi się wydaje, że tak. Chwila, ja się tak zastanawiam, jak to się robiło? Czy ja mogę, chwila, ja najpierw tak podejdę na spokojnie, czy oni mnie będą chcieli, chcą mnie zaatakować, patrzcie, a ja mam złoty, złoty hełm. No, no dlaczego? A jakbym dał mu złoto? Czekajcie, dam mu złoto, uwaga, uwaga, złoto, złoto. Halo, e, ty, świnka, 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 czekajcie, czekajcie, weźmy tak, zróbmy, o, świnka, chcesz mnie bić? Ty mnie chcesz bić? O nie, ej, on, on chce mnie bić! Ej, dobra, on, on, on jest, on jest niefajny, ej, dobra, te, te wszystkie świnki są w sumie niefajne w takim razie. Ej, dobra, nie, to się źle skończy, bo ja nie pamiętam, jak się to robiło, jak wiecie, jak zrobić tak, o nie, o nie, świnka, uważaj. Ja się najbardziej boję tych kuszników, ej, damy radę tym świnkom wszystkim, czekajcie, boję się trochę, e, nie wiem, nie wiem, czy damy radę, dobra, widzowie, to jest ryzykowne, ale wiecie co, jak coś to uciekam, dobra, jak coś to uciekam, dobra, a masz ty świnko, a masz, uwaga, czekajcie, kusznik, dobra, walę kusznika, jest tu jakiś jeszcze chłopak, nie, dobra, na razie nie, dobra, w porządku, w porządku, damy radę, damy radę, a masz, a masz, a masz, a masz, mamy dobry miecz, mamy naprawdę dobry miecz, jedyne czego nam brakuje tutaj, weź tego kusznika zabij, a masz, a masz, dobra, walimy go, walimy go, a masz, dobra, a masz, kusz, kuszo, kuszo, kuszo jedna, o ty kuszniku, a masz, dobra, walimy kusznika, a masz, a masz, a masz, dobra, dostajesz, dostajesz, ej, dobra, jest okej. Na razie wszystko w porządku gra, Bie dawajcie, yo, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, bierzemy, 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 bierzemy wszystko, bierzemy, bierzemy, bierzemy wszystko, a masz, a masz ty świnko, a masz, a masz, o nie, ej, niedobrze, ej, niedobrze, zginiemy zaraz, o nie, coś, coś czuję, że zginiemy, naprawdę nie wiem dlaczego, ale czuję, że zginiemy, nie wiem dlaczego, uwaga, uwaga, musimy być ostrożni, o nie, ej, oni biją z tego, oni mają, o nie, nie, dobrze, oni mają siekierę, o nie, niedobrze, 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 o nie, ej, jest, ja zginę zaraz, o matko, o matko, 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 ginę, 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 dobra, szybko, ucieczka, ucieczka na trzech serduszkach, o, jedną skrzynkę tylko udało mi się zlutować, a i to i tak jest naprawdę dobre, bo Jest naprawdę duże ryzyko, że nam się nie uda. Co to z magnetyt? Jakiś płaczący obsydian? Dobra, chwila, ja bym zebrał więcej. <gasps> Tu jest duża skrzynia. O, ja cię kręcę. Dobra, chcę tą skrzynię, chcę tą skrzynię, tylko niech mi się z- życie zregeneruje. Wiecie, co jest straszne? Dobra, mam to wszystko, biorę to, biorę to. <gasps> Jakaś kusza! Nie, bierz to, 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 bierz to. Co to jest? Co to jest? Prędkość jakaś? Nie wiem, nieważne. Bierzemy to, bierzemy to i to też. To też tutaj wszystko bierzemy. To jest złoto, żelazo, żelazo całe. Dobra, bierzemy, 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 bierzemy. Wszystko, wszystko, wszystko. Okej, super elegancko jest. Dobra, jeszcze jakaś skrzynka. Coś tutaj, jakaś fajne, fajne rzeczy, fajne rzeczy jakieś są tutaj, czy nie ma? Halo, halo, dzień dobry, skrzyneczki, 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 skrzyneczki. Ja wiem, że tutaj jest, jest ukryte gdzieś złoto, tylko się obawiam, że wiecie, że nie, nie zdobędziemy go jednak, bo ja po prostu nie wiem, gdzie to jest. Serio, nie, ma, nie mam pojęcia, naprawdę. E, gdzieś na pewno jest to złoto takie poukrywane, tylko no, no wiecie, nie chce mi się szukać, a ja naprawdę nie jestem dobry w te klocki. Uwaga, hop. Dobra, wskakujemy, tutaj coś jest. Halo? Jest tu jakiś... Ej, co to jest? <gasps> Ej, co tu, co tu się stało? Ej, a, to jest ten e, kawałek... Ej, co? Ej, serio, tutaj jest? Faktycznie, są takie rzeczy. A masz ty. O, ty świnio jedna, a masz, a masz, a masz, a masz. Ty przerośnięta świnko, a masz. Dobra, dostała świnka. O, tak, dobra, udało nam się. Patrzcie, ile złota tu jest. I ja cię kręcę, dobra, bierzemy to. Ej, oddamy Palionowi w sumie całe złoto, bo się nie powymieniamy z tymi piglinami, bo są dla nas źli. To może w takim razie, wiecie, pozbieramy po prostu tyle złota. Dobra, dzięki za złoto. Thank you, thank you, ale fajnie złota dużo, hehe. Dobra, dzięki, dzięki. Złoto się przyda, złoto się akurat giga przyda. Fajnie, fajnie, dobra, mamy złoto, całe złoto wykopane, ta, wykopane, tutaj coś jest pod tym, bo coś mi się wydaje, że może pod tym coś być. E, nie ma, nie ma, nie ma, dobra, nieważne. Tutaj nie ma, ale czekajcie, ja nie wierzę, że tu nie ma już więcej skrzynek, tu musi być więcej skrzynek. Halo? Skrzynki, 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 skrzynki. Ej, oni mnie biją, o tak, o nie, oni mnie biją, oni mnie biją, oni mnie biją, spokojnie, spokojnie, spokojnie. My uciekamy tutaj, tak wiecie, o, ten, ten spadł, haha, ale gałgan z ciebie, spadłeś sobie, dobra, to my teraz idziemy. Teraz jest czysto, nie, nie bijecie mnie. Chwila, mam złoto, nie bijecie mnie, nie bijecie mnie, nie bijecie mnie, na pewno, dobra, na pewno mnie nie biją, okej. Czyli tu jest w porządku, tylko jest taki problem, że nie możemy otworzyć skrzynki w takim razie. Wiecie, co mogliśmy zrobić? Lejek mogliśmy normalnie otworzyć. Mogliśmy zrobić tak, że zrobilibyśmy lejek, taki wiecie, hopper, nie wiem jak to się nazywa po polsku, i byśmy po prostu pod tą skrzyneczką postawili go i by nam chyba przedmioty dawało. To wtedy chyba tak działa, że by nas nie atakowały te pigliny. No ja nie wiem, ej, no fajny jest ten bastion, tylko że ja, że ja nie wiem, gdzie co jest, wiecie, ja nie jestem jakiś tutaj doświadczony w te bastiony, ja wiem, że one mają jakieś specjalne, one są jakieś trzy rodzaje tych bastionów i można, że tak powiem, przewidzieć, gdzie są te skrzynki wszystkie, gdzie jest to złoto, ale ja nie mam pojęcia. Magma, magma, co tutaj robisz? Dobra, a masz, sorry, przepraszam cię, magma, ale muszę cię niestety zniszczyć, bo ty masz takie fajne te kuleczki z, i z tego się chyba da robić e, miksturę na odporność na ogień, coś takiego, a już nawet nie wiem, ale na pewno się przyda. Przepraszam cię, panie magma, przepraszam, naprawdę przepraszam, nie chcę tego robić, ale muszę, no niestety, wiesz jak jest. No, potrzebujemy tutaj surowców wszystkiego, mamy dwa magmowego kremu, tylko że to było już wcześniej. Nie wiem, to coś jakoś nie wypada, chyba nic nie wypadło z tego, no nieważne. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja myślę, że po prostu tutaj będziemy się, mm, że tak powiem, nie, tu jest w ogóle kolejny biom, faktycznie.
Wiecie, co zrobimy? My pójdziemy po prostu, ja tam wrócę do tego, bo to jest troszeczkę daleko, więc ja po prostu wrócę i się z wami spotkam po prostu, jak będziemy od razu przy portalu. Dobra, dobra, gites majonez, moi drodzy, jesteśmy przy portalu i wychodzimy stąd. Uwaga, zobaczymy, co takiego mogliśmy zdobyć, znaczy co zdobyliśmy takiego, bym z przyjemnością, właśnie, a się, zapomniałem się wrócić o po tą skrzynkę, wiecie, tą, co zrobiliśmy tak naprawdę tam w Netherze. O nie, co ja zrobiłem najgorszego, nieważne, ale mamy naprawdę dobre przedmioty tutaj z tego bastiona. Zaraz wam pokażę, co takiego ciekawego tutaj zdobyliśmy. E, więc tak, co, e, najpierw może zniszczymy może ten śnieg, ten śnieg mi się nie podoba. Uwaga, uwaga, zniszczymy to, dobra. I teraz, czekajcie, czekajcie, uwaga, uwaga. Oficjalna część tutaj e, tego całego odcinka. Co zdobyliśmy w Netherze, w wyprawie do Netheru. Uwaga, uwaga, moi drodzy, mamy tak. E, wow, kusza, ale nie, to jest klątwa znikania? Serio? Naprawdę? Ej, nie zauważyłem tego, ja myślałem, że jest kusza. To musi być dobry enchant. No ale <laughs> dlaczego tak jest? Dlaczego tak musi być? Dobra, czyli to jest fajne. Mamy tak, napierśnik z naprawą, jakiś napierśnik ochrona cztery to jest taki średni. Te czernity to jest nic ciekawego, to też jest nic ciekawego, to też jest nic nieciekawego, to jest nieciekawe. Ej, dobra, to jest, chwila, może wyrzućmy to, co jest nieciekawe, czyli to jest nieciekawe, to jest nieciekawe, to jest nieciekawe, to, no to chyba też, to może być, to jest też git, to też git, to też git, to też git, to jest nieciekawe, to jest chyba ciekawe i to też jest ciekawe, prędkość duży jest chyba nieciekawa, to jest nieciekawe, to jest ciekawe i to tak naprawdę chyba tyle. O, i to złoto. Dobra, czyli te rzeczy są super. Co to, ej, w ogóle W T F, co to jest? Chwila, co, co, co to robi? Dobra, nieważne. W każdym razie to fajnie wygląda i to może mi się przydać. Na przykład gdzieś możemy to nawet posadzić w moim domku. Dlaczego nie? E, może postawmy go na przykład, o tutaj, w tym miejscu. E, może będzie to fajnie wyglądać. E, wygląda to tak, wiecie, wiecie jak jest, jak jest. Wydaje mi się, że jest w porządku. No, czekaj, a może, może patrzcie, zrobimy coś takiego. Mm, no jeszcze do przemyślenia. No w każdym razie mi się podoba taki, nie wiem, dekoracyjny przedmiocik. E, to jest tak, mamy jeszcze płaczący obsydian. Nie wiem, do czego się przyda. Nie wiem, dlaczego on jest płaczący, skoro tutaj nie widzę, żeby on płakał, ale no nieważne, nie ma to znaczenia. Dobra, zniszczmy go i po prostu postawmy go do tej skrzynki, może po prostu do tej. Właśnie, złoto, złoto, złoto. Ile my tam zabraliśmy Palionowi złota? Już nie pamiętam, ale oddamy mu, bo się w sumie nie powymienialiśmy. Tam ponad stack, to dajmy mu tam czterdzieści cztery, hmm, chyba aż tyle złota mu nie zabraliśmy, bo się faktycznie nie powymienialiśmy, no a trzeba oddawać to, co się tutaj pożyczyło, więc oddaję to chyba, właśnie to było coś około czterdzieści cztery, oddałem pięknie. Oprócz tego mamy kości, czyli bardzo dużo mączki kostnej tak w sumie, e, no to jest ciekawe, to się może przydać. I tego, płyta muzyczna, mm. Nie chcę wydawać diamenta na ten taki e, grajek, tam gdzie można wrzucić to, ale to jest akurat mega przydatne. Oprócz tego złoto, nie no, generalnie widzowie, wydaje mi się, że przygoda w Netherze była jak najbardziej udana. No i chyba wydaje mi się, że może nawet pójdziemy tam jeszcze, wiecie, porobić jakieś różne rzeczy. No, zobaczymy widzowie. W każdym razie, ja wam mega dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę oraz oczywiście subskrypcję na tym kanale. Ja się będę z wami żegnać. Trzymajcie się, pa pa!